Witajcie moi drodzy, kolejny odcinek, kolejny wosk. Tym razem jest ze mną firma ProStaff i ich wosk, który nazywa się mister Magic i jest tęczowym czarodziejem i zaczaruje Wasz świat, a ja zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka.
Szanowni Państwo, mister Magic, cena w okolicach sześćdziesięciu złotych za taką puchę, to jest chyba setka. Tak mi się wydaje, że to jest setka. Nie ma tutaj nigdzie, nigdzie gramatury, widzę, podanej. W każdym razie bardzo opłacalny interes. Jeżeli chodzi o aplikację, banalna, oczekujemy sobie w okolicach tam pięciu minut. Oczywiście musicie sprawdzić, kiedy wosk palcem, oczywiście, czy nie jest za tłusto, czy już dosechł sobie, czy nadaje się po prostu do docierania. Wtedy go docieracie. Bardzo fajny hydro, jednak w przypadku tego wosku i tego koloru, który był na Oplu, nie uraczycie tutaj żadnego przyciemnienia. Daje nam fajny połysk, lakier jest fajnie zeszklony, więc tutaj to oczywiście na plus. I oczywiście plusem jest też jego cena oraz wydajność, kiedy nie chcecie wydawać milionów złotych na różne drogie markowe woski, więc w tym przypadku po prostu jest produktem godnym polecenia na start. Chcesz nawoskować auto, szukasz jakiegoś wosku, to mister Magic będzie tą budżetową propozycją i oczywiście tą propozycją, która da Ci frajdę z aplikacji i efekt finalny będzie dla Ciebie zadowalający. Także Szanowni Państwo, dziękuję Wam za oglądanie. Firma ProStaff, mister Magic, ja polecam i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie.